Let's check out this house. Some boys from the 101st could be trapped inside. Expect close contact.
Cześć, z tej strony TypowyGraczPo30, oto kolejny odcinek z cyklu Przypomnijmy sobie o Medal of Honor Allied Assault w wersji oczywiście na PC. A więc zaczynamy nasze walki po lądowaniu w Normandii. Jest to oczywiście Bocage, czyli rejon tak zwanych żywopłotów. A więc tutaj będziemy mieli przyjemność albo i nieprzyjemność szukania spadochroniarzy z 82 czy tam 101 Dywizji Powietrzno-Desantowej, którzy dzień wcześniej, czyli 5 czerwca już lądowali w Normandii. No i oczywiście, jak to wszyscy wiemy albo nie wiemy, oj, słuchajcie, tutaj mi wyskoczył z MP40. Oni dosyć mocno zostali rozrzuceni na dosyć dużym obszarze terenu, a więc teraz piechota, jednostki lądowe muszą ich oczywiście wszystkich znaleźć. No cóż, do dyspozycji mamy karabin, kultowy karabin BAR, z którym pierwszy raz miałem styczność właśnie podczas grania w Medal of Honor Allied Assault. Dopiero później gdzieś w grach on się pojawiał. I słuchajcie, jakieś od razu chciałem też właśnie coś na ten temat powiedzieć, jakieś było moje zdumienie, a raczej zażenowanie, gdyż ten karabin BAR właśnie tutaj w grze Medal of Honor Allied Assault jest naprawdę taki dosyć oj, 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 no właśnie, to też zaraz do tego wrócę. On jest naprawdę taki solidny, ma ten dźwięk taki dostojny, a w Call of Duty 1 pamiętam doskonale, że on był taki po prostu zwykły. No ale dobra, najgorsza rzecz w tym karabinie BAR to jest to, że jego magazynek ma tylko 20 naboi. Przed chwilą widzieliście właśnie to, jak to jest, kiedy się wcześniej go nie przeładuje.
Boy, are we glad to see you. We landed way off target, sir. We've been trying to find our regiment ever since, but there are snipers everywhere. Powell, stay here and watch the back.
No i właśnie, słuchajcie, czy to przypadkiem nie był motyw z szeregowca Ryana, bo też pewien nie jestem. Musiałbym sobie odświeżyć oczywiście ten film. Na pewno ostatnia mapa, no, czy mapa, co ja mówię, ostatnia lokacja, gdzie szeregowiec Ryan walczył, na pewno jest w Medal of Honor Frontline oczywiście. Natomiast czy tutaj właśnie walki w rejonie Bocage, one są w pewien sposób tutaj przeniesione właśnie z filmu. Twórcy gry nie pieścili się, nie bawili się w konwenanse, tylko <laughs> bezpośrednio też po prostu zgapili od twórców filmu pomysły na lokacje. No ale cóż, jak coś było jedno dobre, to czemu tego by nie powtórzyć, tylko że po prostu w innym świecie, w innym, może nie tyle świecie, po prostu w innym rodzaju rozrywki.
Ściągnijmy sobie jeszcze tego. Oni będą tutaj nam przechodzić przez te żywopłoty, oni będą próbowali się dostać tutaj do domu. Z tego co pamiętam, jeszcze od przodu oni będą na nas nachodzili, ale to dopiero za chwilę. Musimy się najpierw pozbyć właśnie tych tutaj z tyłu. No i co to wszyscy? Nie, tam jeszcze, zobaczcie, biegną.
There they are. Powell, help me cover the front.
Okej, zatem tych z tyłu mamy już zlikwidowanych, idziemy do przodu. No ale na szczęście tam mamy oczywiście karabin maszynowy MG42, który nam pomoże w ich likwidacji. No i tam też jest pewien swego rodzaju myk. No cóż, nasz jeep zniknął, został wysadzony. No i teraz oni oczywiście tutaj po kolei będą do nas podchodzić. No tak trochę niemądrze to zrobione, ale słuchajcie, w tamtym czasie to naprawdę robiło ogromne wrażenie. Zresztą cała gra i to lądowanie, przede wszystkim lądowanie w Normandii, także było naprawdę dosyć imponujące jak na możliwości w tamtym czasie komputerów. No ktoś powie, że były bardziej gry już w 2001-2002 roku zaawansowane graficznie. Może, nie wiem, słuchajcie, nie wypowiem się. Jeśli chodzi o takiego na przykład Wolfensteina, oczywiście mówię tutaj o Return to Castle Wolfenstein, no to cóż, tam grę wydawało Activision. Zresztą gra była chyba stworzona przez twórców później, tak mi się wydaje, Call of Duty United Offensive, ale pewien nie jestem. Dobra, słuchajcie, ja bym mógł sobie tam siedzieć przy tym MG42 i opowiadać oczywiście o tych pewnych zawiłościach, jeśli chodzi o gry w tamtym czasie. Natomiast postanowiłem wyjść naprzeciw i zlikwidować ich dosłownie tutaj paru, ponieważ tak gra inaczej by mi tego zadania nie zaliczyła. Moglibyśmy tam naprawdę spędzić bardzo długą chwilę. Okej, będziemy szli na swoich dwóch. Z tego co pamiętam, przed nami będzie stało działo, które będziemy musieli zlikwidować za pomocą, wydaje mi się, wsparcia lotniczego, które będziemy musieli oczywiście wezwać. No ale żeby je wezwać, będziemy chyba musieli jakąś krótkofalówkę, jakąś radiostację znaleźć, coś takiego. A to będzie na pewnej farmie. I z tą farmą, słuchajcie, ja mam pewne przygody.
Okej, ktoś tutaj granatem rzucił, to chyba nasi poczęstowali ich. No ale okej, na kompasie oczywiście wskazuje mi tutaj, żebym szedł w lewo, ale mamy rozwidlenie dróg, a w Medal of Honor Allied Assault rozwidlenie dróg nie jest po prostu jakimś tylko i wyłącznie dodatkiem, a celowym oczywiście zagraniem. Słuchajcie, pamiętam, jak kiedyś próbowałem biec na to działo, żeby w jakikolwiek sposób je zlikwidować.
Another way around.
Tak jest, więc teraz sobie tutaj pójdziemy. Oczywiście człowiek wtedy nie znał języka angielskiego, no bo nie oszukujmy się, to były wczesne lata podstawówki. I po prostu parł naprzód, nie rozumiejąc, co ma tak naprawdę zrobić. Dopiero później gdzieś tam sugerował się tym kompasem, gdzieś tam coś od kogoś usłyszał. A tak naprawdę spolszczenie dopiero pomogło. Oj, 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 oj. O kurczę, słuchajcie, mam tylko 7 punktów życia. Niedobrze. Na szczęście tutaj apteczkami jest po prostu narobione w tej grze, więc zaraz jakieś znajdziemy buteleczki. Z tego co wiem, w tej farmie będzie dosyć dużo amunicji oraz... Oj, przepraszam, to był nasz, <laughs> słuchajcie.
Private Cobb, third of the 506, sir.
Tam będzie dosyć dużo apteczek i amunicji.
Our squad's radioman was killed in the clearing to the southeast of this house. But there's a sniper in the silo out there and we can't get anywhere near it, sir.
Powell, you're the only sniper here. Head for the farmhouse and flank that sniper. Take him out and get back with the radio.
Tak jest, ten snajper jest na takiej wieży. Go ściągniemy tutaj z tego miejsca. O właśnie, oj, on pierwszy oddał ogień. No i przy okazji zobaczcie, tutaj jeden. Nie wiem, czy to też ktoś tu kuca. Raczej nie. O, i tutaj jeden ziomeczek sobie czeka na nas. My musimy obejść tą farmę, przejść przez tamtą stodołę i w ten sposób znajdziemy się na tyłach. Ale później dojdzie do kontrataku, słuchajcie, i tego się tutaj trochę obawiam. No tak jak mówiłem, zobaczcie, tutaj jest mnóstwo amunicji, mnóstwo apteczek, więc możemy sobie tutaj wracać wielokrotnie. Dobra, i tutaj jest ta radiostacja, już słychać nawet.
I wiecie co, możemy sobie przejść z powrotem, wrócić tą samą drogą, ale my sobie podejdziemy tutaj, ponieważ zaraz dojdzie do eksplozji tego muru. I ja już im rzucę granaty.
Okay, let's get back to those 88s.
To chyba mój do mnie strzelał. Gdzieś jeszcze jeden się ukrył, tak mi się wydaje. O właśnie, zobaczcie. Tutaj się znalazł gagatek. No ale ten jeden uratowany przez nas spadochroniarz, no już go nie ma z nami. Chyba oberwał za mocno. No i właśnie ci sojusznicy, których uratujemy, gdzie spotkamy podczas gry, oni oczywiście w miarę otrzymywania obrażeń mogą opuścić nasz skład. Kiedyś próbowałem za każdym razem przechodzić to w taki sposób, żeby ich uratować, natomiast to absolutnie nie ma najmniejszego sensu, ponieważ naszym tutaj głównym sojusznikiem, nieśmiertelnym w sumie, jest nasz dowódca, który z nami tędy chodzi. Tak, lornetkę mamy na siódemce i więc zbliżamy się do działa
Roger, target acquired.
i wzywamy wsparcie lotnicze. I teraz musimy chwilę poczekać. Niech się pojawi.
Beautiful! That's the way to win a war!
Okej, pierwsze działo mamy załatwione. Gdzieś jeszcze będzie drugie, ale zanim do niego dojdziemy, to jeszcze czeka nas walka przy takim dużym dosyć... Nie pamiętam jak to... Co to było dokładnie, ale to jakiś chyba radar, słuchajcie, tak mi się wydaje. No okej, mamy zniszczyć działo przeciwlotnicze. Tutaj mamy karabiny maszynowe. O właśnie, odzywają się. No chyba oberwał. Tak jest. Ojej. No ten nasz kompan, powiem wam, że ma niezłe oko, nawet jak z Thompsona, słuchajcie. <laughs> On tu nas naprawdę wspomaga, ubezpiecza. Dzięki temu mogę zająć się właśnie eliminacją, a także po prostu realizacją zadań, które mam tutaj przedstawione.
I to jest właśnie to działko, które będziemy musieli zniszczyć. Co jest takim niuansem, o którym trzeba pamiętać, grając w Medal of Honor Allied Assault? Otóż ci nasi kompani chodzą za nami krok w krok, dosłownie jak cień. Więc jeżeli gdzieś podkładamy ładunki, to trzeba to zrobić tak, aby ich albo wyprzedzić, bo oni w to miejsce, słuchajcie, tak czy siak pójdą. Co oczywiście sprawia wrażenie, że są w miarę inteligentni, a tak naprawdę absolutnie nie są, bo po prostu podążają prawie tą samą ścieżką, co my. Okej, tu kolejna fala zaraz pewnie wyjdzie z kamienia. Czy jeszcze jedni? Słuchajcie, chyba nie, więc odłączmy się po prostu od MG42 i przejdźmy do dalszego etapu misji i będziemy mogli wezwać kolejny raz wsparcie lotnicze. No i do tego momentu, słuchajcie, ja grę dobrze pamiętam. Co będzie w kolejnej misji, słuchajcie, nie pamiętam, pewnie będę musiał ją zobaczyć. Oj, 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 słuchajcie, patrzcie, ile tu ich jest. Oni nie zdążyli po prostu wyjść do nas. Oczywiście, gdybyśmy tutaj nie podchodzili, nie wiem, ja chyba pamiętam, że tak to było właśnie, że gdybyśmy nie wyszli do nich, to oczywiście te fale przeciwników cały czas by się pojawiały i cały czas by wchodziły nam pod lufy karabinu MG42. A więc kolejne działo, wzywamy wsparcie lotnicze i czekamy. No i co? No i pięknie. I teraz tutaj w prawo będziemy schodzić i tutaj ktoś będzie. A więc właśnie. I tutaj będzie się chyba misja kończyła. Tak jest. A więc pierwszą z nich mamy zaliczoną. Tutaj możecie zobaczyć statystyki, jeśli chodzi właśnie o tamten etap. Tutaj, jeżeli jest za szybko, to oczywiście zatrzymajcie sobie, żeby poznać szczegóły misji. A ja klikam kontynuuj i lecimy dalej. No i mamy pancerczeka, słuchajcie. Apteczka tak, pancerczek tak, bo chyba, słuchajcie, będzie tutaj jakiś czołg do zlikwidowania, ale pewien nie jestem teraz. No już się nie mogę doczekać, słuchajcie, tego miasta, w którym będziemy polować na snajperów. Oni będą wszędzie, po prostu wszędzie gdzieś ulokowani, a my będziemy musieli dzięki temu torować drogę naszemu oddziałowi. A później z tego miasta będziemy uciekać właśnie czołgiem. O, właśnie, zobaczcie, zobaczcie. Ale muci, słuchajcie, ale muci z tego karabinu maszynowego. No nic, tak nie da rady, więc weźmy sobie tego pancerczeka.
Use your Panzerschreck!
No próbuję, próbuję. O, dobra. Z tego co pamiętam, one nie są zbytnio celne. Czasami te pociski mogą gdzieś się odbić albo po prostu polecieć, pofrunąć w kosmos. Nagle, nie wiedzieć dlaczego. Jeden chyba poszedł. Zobaczymy, czy drugi. Tak jest, drugi go zlikwidował, więc mamy ciszę już i spokój. Tutaj się jeden gagatek uchował. I tu chyba ktoś nam wyjdzie. Jeden z naszych. A może i nie.
Sergeant Harrison, Pathfinders, 101st.
Good to meet you, Sergeant. I'm Ramsey, 2nd Rangers. You boys seen any strange-looking rocket launchers around here?
Yes, sir. Just
No wybaczcie, trochę się zawiesiłem, to oni tutaj są. Czy to przypadkiem nie jest nawiązanie do właśnie jednej sceny z filmu Szeregowiec Ryan, gdzie jedzie polną drogą właśnie half-track z żołnierzami niemieckimi. My się szykujemy na jego likwidację, a żołnierze z 82. Dywizji Powietrzno-Desantowej właśnie na odwrót go niszczą. Jesteśmy oczywiście tym faktem w filmie zaskoczeni. Łe, słuchajcie, pamiętam, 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 absolutnie. To chodzi o te działa Nebelwerfer, czy jak one tam się zwą. To są te samo... Kurczę, nie pamiętam. To są jakieś wyrzutnie niemieckie rakiety, pocisków, o rany, pocisków niekierowanych na wzór i podobieństwo oczywiście Katiuszy, tylko mniejsze i, że tak powiem, łatwiejsze do transportu, chociaż w sumie i chyba więcej miały tych pocisków, które mogły wystrzelić w jednym czasie. Podobno ich dźwięk był naprawdę straszny, tak ze wspomnień żołnierzy. Często, gęsto gdzieś słyszałem w programach, czy też w książkach czytałem. Każdy, kto się spotkał właśnie z dźwiękiem tego, no i tej nazwy teraz nie wypowiem wam, bo nie chcę tutaj łamać sobie języka, a wam niszczyć uszu, dlatego po prostu tego nie wypowiem, ale wiadomo, o co chodzi.
Move up there!
No tak, musimy te cztery działa zniszczyć i musimy przejść przez to miasteczko. I z tego, co pamiętam, jeszcze jakiś kościół chyba będzie. O rany.
Ale niestety nie można MG42 bardziej w lewo się odwrócić. Ma ograniczony oczywiście zasięg. Ten kąt, dzięki któremu będziemy mogli prowadzić ogień. No i właśnie, kurczę, to jest to. Ale nasi tutaj koledzy rzeczywiście nas bronią. Chwała im dosłownie, bo nie wiem, co by było w tym momencie, gdyby on nagle serią MP40 mnie tutaj po prostu skosił. Ależ ta gra ma klimat, słuchajcie. I człowiek wraca do tego po tylu latach i to nadal trzyma pion i poziom po prostu. Niesamowite. O rany, to jest MP40, przepraszam, MG42. Absolutnie o tym zapomniałem. Teraz tak, gdzie to się przechodziło? Przez któryś budynek musimy przejść, tylko nie wiem który. Ale tutaj wyjścia nie ma, więc to raczej jest tam. No i właśnie, mamy tygrysa, słuchajcie. I to jest też scena z szeregowca Ryana. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ta reklama, którą teraz widzicie na tym budynku, to także zauważycie właśnie w filmie Szeregowiec Ryan. Okej, mamy zdrowia pancerza tak naprawdę tygrysa. Jeszcze 40% on go ma, więc dwa strzały. Raz. O rany. Dwa. I po tygrysie, słuchajcie. Nie wiem, czy to był nasz, czy nie. Natomiast tutaj jest, zobaczcie, gniazdo karabinu maszynowego. A to nie był nasz. A to skubaniec. Tacy moi czasami ci kompani są absolutnie niegramotni. No, trochę ich tutaj było zgromadzonych w tym budynku. Lepiej zejdę na dół, bo widzę, że oni są pod budynkiem.
No proszę, tutaj dwóch. Kurczę, mieszają się te mundury oczywiście. Ale jakoś sobie tutaj poradzimy. Jeszcze jeden gagatek został. Ciekawe, czy ktoś u góry tu będzie. Tu nie. I tu też nie. Więc sobie zejdźmy na dół i teraz będziemy musieli przejść przez ten budynek, bo z tego co pamiętam, żeby dostać się do tego kościoła, to właśnie tutaj mamy zasieki i nie ma tej możliwości. I to gdzieś to przejście jest właśnie tutaj. I tu już sobie wyciągnę karabin snajperski, bo pamiętam, że w tym kościele są gniazda karabinów maszynowych. <laughs> Słuchajcie, ja lubię te deseczki tak rozwalać. To właśnie był ten ewenement, jeśli chodzi o tamte lata, że coś mogło ulec destrukcji tak naprawdę. Wybaczcie za mój głos, ale nie wiedzieć dlaczego, trochę jestem zakatarzony. Tu im wrzucimy granaty, co by już się bali nas. Bo wiem, że w tych nawach bocznych będą żołnierze niemieccy poukrywani. Ależ mnie tu muci, słuchajcie. Okej, to chyba wszyscy. Jeszcze tylko sobie zejdę tutaj na ołtarz. Ale raczej tutaj nam nie będą wyskakiwać. Właśnie w tym motywie tak jest. W niektórych tylko lokacjach tak będzie. Ale już się nie mogę doczekać kolejnych misji, słuchajcie. Szczególnie taka jedna, zapamiętałem ją. I ona chyba będzie niedługo. Z takim rozbitym, wydaje mi się, samolotem. Albo to był szybowiec, słuchajcie. Będziemy działać wraz z ruchem oporu. No i właśnie, słuchajcie, mamy te Nebelwerfery, czy jak one się tam nazywają, te wyrzutnie pocisków niekierowanych.
Watch it.
No musiał mi tutaj wejść teraz akurat pod lufę. No i też mamy tutaj pole minowe, więc trzeba będzie uważać. A w zasadzie moi kompani będą musieli uważać, bo oni to potrafią, słuchajcie, wejść prosto na minę. No kurczę, nie wiem, czy oberwał, czy nie oberwał, mniejsza z tym, słuchajcie. Wejdziemy tutaj do okopu. Aha. Okej, granat tutaj nam nad nami dosłownie wybuchł. Tutaj jeszcze będzie paru przeciwników i w zasadzie będziemy kończyć tę misję, bo zostały nam tylko właśnie te cztery wyrzutnie do zniszczenia. Musimy oczywiście tam ładunki wybuchowe podłożyć. No i chociażby tutaj. No rany. Chyba wyciągnę sobie po prostu Thompsona. On tutaj na tym krótkim dystansie będzie najlepszą opcją. Tam jest kolejny. No i teraz tak, musimy przejść właśnie tam, a tutaj mamy po drodze pole minowe, więc będziemy musieli obejść to wszystko tak, jak przyszliśmy z tamtej strony. Tylko i wyłącznie po to, żeby... O, zobaczcie, ten jeden z naszych już tam mocno kuleje, więc nas nie dogoni. Ten mój też już za szybki nie jest, natomiast jeden z żołnierzy właśnie Airborne. O rany. O Jezu, słuchajcie, ale dobrze. Nie wybuchły te miny, słuchajcie. Ale miałem szczęście, przeszedłem przed palem, a nie za palem. No i właśnie to jest to. A później człowiek zdziwiony, że nagle koniec misji i wczytuje z powrotem save'a. Trzeba na to uważać oczywiście w serii Medal of Honor. Jak jest znak miny, to po prostu lepiej tam nie wchodzić. To raczej w tym bunkrze nic ciekawego nie ma, więc po prostu podłóżmy ten ładunek wybuchowy. No i cóż, i będziemy kończyć tę misję i będziemy kończyć także ten odcinek, za który ja wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobał. Tutaj macie garść statystyk i widzimy się za 2 dni. Cześć!